Działając na rynku pomorskim od ponad dwudziestu lat, widzimy, że integracja środowisk przedsiębiorców, ale również różnych grup interesariuszy, którzy na co dzień wpływają i pomagają rozwijać region, jest szalenie istotna. Od blisko dziesięciu lat współpracujemy z pracodawcami Pomorza i z pewnością jest to świetna platforma wymiany doświadczeń, ale również networkingu i zapoznawania przedsiębiorców po to, żeby wspólnie wypracowywać dobre i adekwatne rozwiązania dla naszego regionalnego środowiska, które wspólnie tworzymy. Organizacje integrujące świat biznesu są dzisiaj bardzo potrzebne i bardzo ważne. Pandemia, wojna, wysoka inflacja, duża niepewność gospodarcza spowodowała, że przedsiębiorcy jeszcze bardziej chcieli się integrować w takich organizacjach, między innymi jak Pracodawcy Pomorza, po to, żeby wspólnie rozmawiać o bardzo podobnych problemach i wyzwaniach, z którymi im na co dzień przychodzi się mierzyć. Organizacje tego typu są bardzo ważne i bardzo potrzebne i myślę, że firmy, które nie są zrzeszone, bardzo często trochę jak dzieci we mgle krążą i szukają odpowiedzi na wiele pytań, które tak naprawdę można znaleźć właśnie w tego typu organizacjach.
Środowisko firm członkowskich pracodawców Pomorza stale się rozrasta. Dziś, po wielu latach działalności, rozumiemy dokładnie, z jakimi wyzwaniami mierzą się na co dzień przedsiębiorcy. Dzięki temu szybko wychodzimy naprzeciw ich potrzebom. Współpracując z naszą organizacją, dołączasz do szerokiego grona firm i instytucji. Dzięki temu znajdziesz korzystną przestrzeń do współpracy i rozwoju. Czekamy na Ciebie w Pracodawcach Pomorza.